Witajcie, tu ekipa Urbe/ForteX.
Dziś wybraliśmy się do pewnej miejscowości w województwie mazowieckim, żeby pokazać pewny ciekawy obiekt, a jest on ciekawy ze względu na jego konstrukcję i sposób działania. Także zapraszamy na nasz film. Cała konstrukcja widać, jak jest tutaj z desek zbita. Zewnętrzna konstrukcja, jak i też wewnętrzna. I przejdziemy jeszcze na tyły. No i taka ciekawostka, skąd w ogóle wzięła się nazwa wiatrak typu koźlak. A ma to związek z ma to związek z tą konstrukcją. To jest właśnie ten kozioł, na którym opiera się cała konstrukcja tego wiatraka. Tutaj jest pionowy sztembel, jest też siodło i te podparcia, cztery zastrzały solidne. I zastrzały były oparte tutaj na podwalinach, dwóch krzyżujących się podwalinach. A co jeszcze ciekawe, ta konstrukcja zwana kozłem nie stała tak po prostu na ziemi, ale były, o właśnie, o tym mowa, były oparte na dużych kamieniach. Chodziło o lepszą stabilizację tej całej konstrukcji. Tu jest jeden kamień. Tam na pewno też, na pewno też są pozostałe gdzieś jeszcze kamienie. Choć to zasypane jest piachem, więc tego tak nie widać. I co więcej, kozioł był jedyną tutaj, jedynym elementem nieruchomym tego wiatraka, bo jak wiadomo, dało się nim obracać trzysta sześćdziesiąt stopni. Także tak wygląda ta pierwsza kondygnacja, bo wiatraki tego typu składały się z trzech kondygnacji, a my jesteśmy w tej pierwszej kondygnacji.
Tutaj jest y, y, kabel zasilający. Oczywiście tutaj takie pytanie, co robił tu kabel zasilający w wiatraku ponad stuletnim. Ale to później opowiem o tym. Solidna konstrukcja. O, tu jeszcze zauważyłem drzwiczki. Także tutaj ta kondygnacja była przeznaczona na umiejscowienie tego kozła. I przejdziemy dalej. Także pierwsza kondygnacja to była właśnie tu na tym poziomie ziemi, a druga kondygnacja zaczynała się tutaj tam od, od tych drzwi, od wejścia. Tu był kurnik, były z boku schodki i tam właśnie się wchodziło do, do tego koźlaka. Wspomniałem jeszcze, że dało się nim obracać i tak <laughs> może być zastanowienie, ale w jaki sposób się tym koźlakiem obracało? A w taki sposób, że pod kurnikiem, czyli pod tym wejściem był taki duży, długi, długi wystający dyszel i dyszlem się obracało. Zaprzęgano konie, ale mógł to też zrobić pojedynczy człowiek, tak? Bo chodziło o to, że no jak wiatrak, to napęd był, um, oczywiście były skrzydła na początku i wiatrak kierowało się do kierunku wiatru. Dlatego nim obracano, tak?
No, szkoda, że się nie da wejść do środka, bo na pewno tam są w środku elementy, które były wykorzystywane do um, mielenia zboża. Kamienie młyńskie. Dość wysoki, ma około trzynastu metrów. Przejdźmy jeszcze do przedniej e, części. Tu jest właśnie przednia część e, koźlaka. Na samej górze jest wystający, no ja to nazwę kikut, ale to jest dokładnie wał podłużny i na tym właśnie wale były umocowane skrzydła, czy też można powiedzieć śmigła, które właśnie siłą pędu wiatru obracały tym elementem i na, na tym wale, ale to już tutaj wewnątrz koźlaka było umocowane duże, potężne koło paleczne. Duży, duży ten element wystający. A co więcej jeszcze, jak były śmigła zamontowane, to dało się regulować prędkość obrotu tych śmigieł, czyli odejmowano albo dodawano klep, tak zwane klepki. Czyli jak się odejmowało te elementy, to oczywiście obrót był wolniejszy, jak się dodawało, dodawano te elementy, obrót był szybszy. Koźlak ten wybudowano w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku, a pierwszą poważną modernizację, jeśli chodzi o napęd, wykonano w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, gdzie zamontowano silnik spalinowy, co trzy lata później skutkowało to tym, że napęd śmigieł nie był potrzebny, dlatego też je zdemontowano. I tak jak było właśnie widać na tej ścianie pierwszej, ten wystający kikut, wał, Właśnie śmigła były zdemontowane, były już po prostu niepotrzebne. Kolejną modernizacją, jeśli chodzi o napęd, wykonaną w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku modernizację, że zamontowano silnik elektryczny i stąd też, tak jak pokazywałem wcześniej, był ten kabel elektryczny. Także napęd był już poprzez silnik elektryczny wykonywany. Chodziło o ekonomię i szybszy sposób przemiału zboża. I ten koźlak był wykorzystywany do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, a potem już zaprzestano przemiału zboża ze względów ekonomicznych. I tak właśnie stoi do dziś, do dziś nieużytkowa-, nieużytkowany.
Tak, ja tutaj jeszcze ze swojej strony dodam dwie takie ciekawostki. Mianowicie mm, współcześnie myśli się, że młynarze no to znali się tylko na, na mące, natomiast przez to, że pracowali właśnie w tego typu wiatrakach, to musieli być również bardzo dobrymi cieślami.
Tak, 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 to się zgadza.
Tak, ponieważ każdy element, który no, cały czas pracował, był w obrocie, to każdy z drewnianych elementów, jeżeli się zużywał, gdzieś się wytarł, no to nie, nie wzywano e, jakichś e, cieśli e, innych, tylko człowiek, który pracował tu na miejscu, już wiedział, jaki element szwankuje, nie pracuje właściwie.
Zużywał się po prostu, tak, tak.
I wtedy od razu też e, samodzielnie naprawiano, naprawiano te elementy. Druga e, ciekawostka, e, jeżeli chodzi o e, współcześnie zachowanie tych wiatraków, ich renowację, no najczęściej przez to, że zostają pozostawione na użytkowanie warunków atmosferycznych, no wiadomo, rozpadają się, też po części deski butwieją przez brak konserwacji. Natomiast część wiatraków udaje się uratować, są przenoszone do, do skansenów. I też nie każdy ma świadomość, jak wygląda przeniesienie takiego wiatraka. Otóż no, nie jest jakby cała konstrukcja wsadzana gdzieś na, na ciężarówki i, i wyważona w całości, tylko taki wiatrak jest tak naprawdę demontowany do najmniejszych elementów, do, do poszczególnych desek i e, na miejscu docelowym jest jakby e, rekonstruowany od początku z wykorzystaniem, z wykorzystaniem oryginalnych elementów.
Tak, w częściach.
No i oczywiście na zasadach konserwatorskich poprzez uzupełnienie brakujących elementów no, elementami odpowiadającymi no nie tylko kształtem, ale też jakością czy, czy drewna. Więc Powstawanie skansenów jest tak naprawdę ratunkiem dla, dla tego typu obiektów. Trzeba też dodać, że te e, obiekty e, no, nie tylko malowniczo wyglądają e, i oczywiście w przeszłości służyły e, temu, do, do czego były powołane, ale no, są też zabytkiem w zasadzie techniki. Są to dawne e, narzędzia techniczne, także robi to ogromne wrażenie i warto, warto te, te obiekty zachowywać w jak najlepszym stanie do, do jak, jak najdłużej jest to możliwe.
Tak, dokładnie taka. Koźlaki to były naj, najbardziej popularne, tak, tego typu konstrukcje budowane na terenach polskich. Są jeszcze inne wiatraki typu paltak czy holenderskie, ale to mają nieco inny sposób działania. Znaczy, też są oczywiście śmigła. Też napęd był za pomocą pędu wiatru, ale no, różniło się chociażby tutaj tą...
Tak, sama konstrukcja jakby trzon, trzon konstrukcji.
Tak, tak, kon... tak, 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 zgadza się.
Także.
Więc, więc były podobne, ale no nieco, nieco inna, inny mechanizm, tak? Więc co jeszcze ciekawe, jeśli chodzi o te elementy napędzające, tak, ca całą konstrukcję, czyli no, na najwyższym tam, najwyższej kondygnacji, to tam nie było takich łączeń, ob, mam na myśli obejmy metalowe, czy jakieś gwoździe duże, tak, tylko to wszystko było y, łączenia drewniane, tak?
Tak, tak.
Tak.
No, konstrukcja musiała być stabilna przede wszystkim, no bo jeżeli był duży wiatr, to też dochodziło czasami do, do połamania łopat od, od śmigła.
Tak, tak, też.
Natomiast konstrukcja musiała być lekka, musiała być elastyczna. Także no, trzeba było wykorzystać jak najmniej zbędnych tutaj elementów, gdzie też no, sama waga zboża, czy, czy, czy jakichkolwiek tutaj materiałów spożywczych, no to też miało to swoją wagę, więc musiało, musiało to razem być na, na tyle wyważone, żeby, żeby to funkcjonowało i, i, i się trzymało.
No i też trzeba było pilnować tutaj właśnie pęd wiatru, siłę wiatru, tak, żeby go odpowiednio ustawić.
Ustawić pod, pod danym kątem, więc
Zgadza się. Więc i też dużą zaletą było to właśnie, że ze skrzydeł, no tak jak zresztą wspomniałem, odejmowało się bądź dodawało te elementy, które właśnie pozwalały kontrolować obrót.
Śmig- śmigieł.
Tak, i też sam wybór miejsca, gdzie w ogóle powstaje wiatrak, no był wcześniej weryfikowany, no bo postawienie wiatraka na skraju lasu, gdzie powiedzmy jest e, przestrzeń bezwieczna, no nie miało sensu, no bo by się nie kręcił.
Tak, tak. Zgadza się. A nawet jakby się kręcił, to... No, tak, zga zgadza się, tak.
Nie wytworzyłby tej energii, która, która była potrzebna.
To by było nieopłacalne, nieekonomiczne, tak, więc bardziej na wzgórzach, tak, budowano tego typu konstrukcje. Więc, więc, więc obiekt ciekawy.
Robi wrażenie, duża konstrukcja.
Tak, tak, tak. I w tym miejscu zakończymy dzisiaj naszą wizytę z obiektu, który jest za naszymi plecami.
Nie był to typowo obiekt urbexowy. Na dzisiejszym filmie no, nie było żadnych eksploracji podziemnych, z których e, słyniemy. Natomiast też chcieliśmy pokazać to, czym się zajmujemy też na, na co dzień. E, to znaczy tworzymy dokumentację fotograficzną, tworzymy mapy, e, zajmujemy się zabytkami, nie tylko fortyfikacyjnymi, ale też e, po części technicznymi. Odwiedzamy bardzo często miejsca pamięci, obozy koncentracyjne, cmentarze, fotografujemy pomniki i z każdego wyjazdu zawsze, zawsze odwiedzamy takie miejsca, które są bardzo ciekawe, które są gdzieś blisko wokół nas, natomiast często są nie, niezauważane. I w dzisiejszym filmie właśnie chcieliśmy opowiedzieć o tej konstrukcji, o tym, o tym zabytku, jak to funkcjonowało, jak to wyglądało pod kątem technicznym. Także mamy nadzieję, że nasz dzisiejszy film się Wam podobał. Oczywiście zachęcamy do śledzenia naszych kolejnych filmów i zapraszamy też oczywiście do subskrypcji naszego kanału. Cześć!
Cześć.